Witajcie widzowie, z tej strony Gamingowy Piesełek. Witam was już w 10. odcinku z serii Minecraft Hardcore, słuchajcie. Dzisiaj no nie mam za bardzo pomysłu. Myślałem, żeby nederyt zdobyć, ale nie mam stołu kowalskiego. Bastionu nie chce mi się szukać na razie żadnego tam. No to więc schodzę do kopalni i jeszcze szukam diamentów, żeby na tarczy, żeby na nogawice mi wystarczyło, słuchajcie. No to idę jeszcze poszukać, może jeszcze niżej idę pokopać. Minus 51. Minus 51 poziom. Już jesteśmy prawie że na samym dole tego świata, kurde. Niżej niż minus 60 poziom już tak naprawdę nie ma co schodzić. Tu już na pewno będzie na więcej. No nie za bardzo. No nie za bardzo, słuchajcie. Tutaj już zaraz będą wardeny i w ogóle. Nieważne, czy miałbym nederytowe, kurde, i jabłka złote, zenchantowane jakieś poty, to mnie skubany z jednym machnięciem, kurde.
You cannot tell me that you're innocent while all your clothes are falling off right now. Oh girl, your body tastes of cinnamon. Now you want me to turn you upside down. Baby, I finally know what it really feels like. Wow. Tell me you want it just as much as me, baby. I won't be far. Let me fix your scars. Just one
Nie, no ja nie wiem, jak nie może być niczego na minus 56. Wybaczcie, ale no ale kurde, no jak tak może być? Zostawiam tylko trochę. Resztę palę w lawie. Nie, ja wchodzę wyżej, ja wyżej wchodzę wyżej.
You want that, baby? I'm thirsty for why.
O Jezus! O Jezusiecko! No normalnie aż gardło mi skoczyło. Dobra, nie tak nie to. Ale mamy diamenty! Jak można niczego nie być na minus 56? Tymczasem 20 metrów wyżej, 20 kratek, diamenty 3. Ale wciąż diamenty, słuchajcie. 3 diamenty. Kopanie uzależnia, uwaga! Kopanie uzależnia, pamiętajcie, nie? Na przyszłość. Nie no, poddaję się widzowie, ale 3 diamenty się udało zdobyć. Tam gdzieś w ogóle jeszcze widziałem żelazo, że jest. Jak ja ominąłem tego diamenta tutaj? I to nie jednego, bo dwa. Jak ja to zrobiłem, nie mam pojęcia. Tu żelazo jest. Jedno. A nie dwa. Jakieś korytarze tam są, ty. A jakbyście nie zauważyli, to w skrzynce znajdują się skopania poza odcinkiem. Tak, tam trochę pokopałem, kurde, poza odcinkiem, przyznaję się. Kurde, nie na cheatach, na spokojnie, kurde. I znalazłem, no troszkę tam kopałem. Z 10 minut, kurde, 15, 10, kurde. Gdzieś tam, kurde. I znalazło się. Znalazły się dwa diamenty. Proszę bardzo. Ty, złoto. Skąd to złoto wziąłem, nie mam pojęcia. Nie, przecież wiem skąd, kurczę. Przecież wydobywałem je wtedy, dobra. To tak.
Jeżeli wam się spodobało, możecie zostawić lajka oraz suba. To był ostatni odcinek w czerwcu, ostatni film, jaki robię. W czerwcu, tfu. W sierpniu film, ostatni film, jaki nagrywam w sierpniu. A tak to życzę wam przyjemnej nauki w szkole. Łatwej nauki w szkole.